<sighs> Średniowiecze. Rycerze w lśniących zbrojach, szermierki, potyczki, intrygi. Jak tego nie lubić? Jest to jedna z ulubionych epok wykorzystywanych przez gry komputerowe. Aby ta epoka była jeszcze ciekawsza, trochę się ją koloryzuje jakimiś orkami, elfami, smokami, no i oczywiście magią. E, są również gry, które opierają się na historycznych faktach doty- dotyczących tej epoki, tak jak nadchodzący Kingdom Come, od którego zaczyna się ta lista, e, którą chcecie dzisiaj przedstawić. Akcja gry będzie się rozgrywać we wschodniej Europie i będzie ukazywać średniowieczny świat tak bardzo realistycznie, jak to tylko możliwe. To znaczy, że między innymi w grze, między innymi w grze ujrzymy zbroje, ubrania i techniki walki dokładnie takie, jakie były w tej epoce. Oczywiście jest to gra R P G z otwartym światem. For Honor. Jest to trzecioosobowa gra akcji osadzona oczywiście w realiach średniowiecza. Dużym atutem tej gry i czynnikiem, który może wpłynąć na duży sukces tej produkcji, to to, że jest ona przeznaczona do zabawy wieloosobowej. Będziemy mogli wcielić się w jedną z trzech frakcji: japońskich samurajów, europejskich rycerzy oraz coś na wzór wikingów. W grze dużą rolę w potyczkach będzie miał zmysł strategiczno-taktyczny, który będziemy musieli się wykazać. No i oczywiście super będzie to, że na polu bitwy zmierzymy się w bezpośrednich starciach z innymi graczami. To dla mnie jest naprawdę mega. Mount and Blade dwa. Nadchodzący Mount and Blade będzie grą akcji R P G w gigantycznym świecie, w którym gracze będą mogli zebrać armię i podbić sąsiednie królestwa. Ogólnie fabuła jest taka, że władca krainy, w której dzieje się akcja, zmarł, nie pozostawiając dziedzica. W państwie zapanowało bezkrólewie i na traktach handlowych pojawiły, pojawiły się liczne grupy bandytów. My musimy odnaleźć się w tej nieciekawej sytuacji politycznej i nad nią zapanować, przywracając krainie dawną świetność, jako przywódca jednej z sześciu dostępnych frakcji. Medieval dwa Total War. Jest to świetna strategia, w której rządzimy państwem, dbając o jego rozwój oraz toczymy bitwy, które odbywają się w czasie rzeczywistym. Jest to naprawdę świetna, wiele razy nagradzana seria gier strategicznych osadzona w realiach średniowiecza. Medieval Warfare. Jest to wieloosobowa gra akcji rozgrywająca się w średniowiecznych realiach. Wcielamy się w niej w wojownika, który przyłącza się do jednej z dwóch frakcji i walczy z przeciwnikami w kolejnych bitwach. Produkcja zaskakuje rozbudowanym systemem klas postaci i walki oraz pokaźnym arsenałem. Jest też całkiem przyjemna dla oka, mimo że została wydana w dwa tysiące dwunastym roku.
Risen. Gra jest wytworem deweloperów Piranha Bytes, czyli twórców Gothica, jednak historia tu nie ma nic wspólnego z Bezimiennym, bo wiadomo, prawa autorskie w Piranii. Podobnie jak świat Gothica, Risen jest osadzony w średniowiecznych klimatach. Assassin's Creed. Pierwszy Assassin był wyjątkowo żywym odwzorowaniem średniowiecza na Środkowym Wschodzie. Oczywiście było tam wiele fantastycznych elementów, ale to nie zmienia faktu, że przedstawiony w nim świat był wyjątkowo realistyczny, jeśli chodzi o realia tamtej epoki. Twórcy przy budowie świata czerpali inspirację ze świetnego filmu Kingdom of Heaven, z którego uzyskali szereg pomysłów wizualnych. Darkest Dungeon. Jest to niedawno wydana turowa gra R P G, która obraca się wokół eksploracji mrocznych lochów. Główną rolę w rozgrywce odgrywa stan psychiczny postaci, który w trakcie trwania rozgrywki ulega lekkim zaburzeniom na skutek przeżyć, jakie powodują wyprawy do lochu. Jest to naprawdę ciekawy tytuł. Crusader Kings dwa. Jest to gra, która pozwala nam prowadzić średniowieczny kraj, jest bardzo skomplikowana i wymaga od nas chwili zastanowienia nad wykonywanymi czynnościami, gdyż każda może mieć swoje konsekwencje. Musimy być również uważni, ponieważ postacie występujące w grze mogą niespodziewanie pokrzyżo- pokrzyżować nam plany, także jako władca nie możemy nikomu ufać. Polecam zagrać w tą grę, ponieważ jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że Ci się spodoba, nawet jeśli nie za bardzo przepadasz za strategiami. Wiedźmin trzy. Ta gra jest umieszczana we wszystkich rankingach gier z etykietą najlepsze i tak jest również teraz. Wiedźmin trzy, jak i również jego dwie poprzednie odsłony, są osadzone w fantastycznym, średniowiecznym uniwersum, gdzie jesteśmy świadkami przygód oczywiście Wiedźmina Geralta z Rivii. Więcej o tym tytule raczej nie będę gadał, bo to nie ma sensu, każdy wie, e, jakie to jest arcydzieło. E, I na tym właśnie arcydziele zakończę moją listę gier z najlepszą rozgrywką i światem osadzonym w średniowieczu. Mam nadzieję, że któraś gra przypadła Ci do gustu i w nią zagrasz. Czekam na komentarze. Yo!
The witches and demons have come to deny.